Dawno się nie odzywałam, cały tydzień, dzisiaj już mamy czwartek, bo trochę chorowałam. E, troszkę się źle czułam e, i e, tak mówiłam dziwnie, ale dzisiaj się już czuję trochę lepiej, mimo że jeszcze trochę mam nos zatkany, ale przynajmniej na uszy słyszę. E, I co, z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Przychodzę dzisiaj do Was z zakupami, z tym, co dzisiaj będę jadła i z tym, jakie są nowe zalecenia dietetyczki i dlaczego, bo to też jest bardzo fajne i bardzo ważne. Bo dzisiaj jestem po konsultacjach z dietetyczką. Otóż może najpierw, co będę robiła do jedzenia i najpierw sobie zrobię jedzenie, a później, znaczy nastawię sobie, żeby mi się to tu wszystko robiło, a później pokażę Wam, co kupiłam i dlaczego i co dietetyczka powiedziała i dlaczego. Więc dużo pytań. <laughs> Więc dzisiaj wyobraźcie sobie, że robiłam porządek, znaczy porządek, po prostu patrzyłam, co tam jeszcze mam w czeluściach tej zamrażarki i znalazłam znalazłam takie, takie chlebki. Ja już sobie tutaj przekroiłam. On w, w środku wygląda tak. I jest to chleb z mięsa z rosołu. Nie pamiętam, jak go robiłam, ale chyba mieliłam to mięso z rosołu, dodawałam jajko i chyba proszek do pieczenia i to wszystko. Tam na pewno więcej nic nie ma. Pewnie jakiś, jakaś sól może jeszcze, nie wiem. No i w związku z tym przekroiłam sobie to na pół i upiekę to w airfryerze, żeby było troszeczkę chrupsze, chrupkie, bo to jest takie na razie miękkie, bo to było w zamrażarce. Mam takie dwa kawałki. I do tego będzie ogórek kiszony, bo mam z masłem. Oczywiście to będzie z masłem i ogórek kiszony. A do tego wszystkiego, słuchajcie, będą, ym, będą tutaj mam, ym, się to nazywa żołądki. Żołądki. Te żołądki kiedyś gotowałam, pokazywałam tutaj na kanale i wyszły mi one bardzo słone. Dlatego właśnie je mam teraz na sitku, bo po prostu jak one się odmroziły, ja wylałam ten sos, tą wodę i troszeczkę je przepłukałam i sobie je trochę w maśle podsmażę, po prostu zagrzeję i tak je zjem z tymi kanapkami i z tym ogórkiem i to jest mój dzisiejszy posiłek i to będzie, myślę, że około tysiąc pięćset, może nawet więcej kalorii. Mm. Nie wiem, muszę zobaczyć, muszę policzyć. I to jest mój y, pierwszy, y, ostatni, jedyny y, posiłek, bo od początku tygodnia jem tylko raz dziennie i y, na dodatek wieczorem.
Bardzo dobrze się czuję, bo przez cały dzień mi, mi jest bardzo łatwo w ciągu dnia nie jeść, natomiast zawsze mam ochotę wieczorem sobie zjeść i zawsze później po tym jedzeniu, e, oczywiście ja walczyłam i głodna nie mogłam usnąć i tak dalej, a teraz ja po jedzeniu zasypiam jak dziecko i <laughs> jakaś to jest chyba dobra pora. W ogóle e, schudłam w tym tygodniu dwa kilogramy, tak, mimo że jem właśnie tak w granicach tysiąc siedemset kalorii i <laughs> na noc. Mm, tak, jem na noc i naprawdę bardzo dobrze się czuję. Mało tego, ja nie wiem, na ile można wierzyć w zegarek, ale pokazuje mi, że mój sen głęboki jest dużo lepszy. Gotowałam sobie żołądki. Żołądki wyglądają tak i tak wsadzę je do airfryera, jak mi się upieką te chlebki. Zresztą one chyba już będą dobre, ja zobaczę. I zapomniałam, że oczywiście jeszcze dwa jajka na miękko do tego wszystkiego będzie, tak, bo, bo jem codziennie dwa jajka, no i jest wtedy fajnie. I mi się wtedy wszystko zgadzają mi się. O tak, te chlebki już będą, więc sobie je wyciągnę. Ałaj, ałaj. One się up-, ałaj! Pokażę Wam, jak to wygląda. Tylko strasznie gorące. Au. Dobra, to niepotrzebne. Mam nadzieję, że to wejdzie. Wejdzie. Okej. To wsadzimy na chwilę. Dobra. Yy, działa. Mikrofon działa, to dobrze. Więc yy, chlebki po upieczeniu wyglądają tak, czyli w zasadzie jak standardowy chleb. E, nawet nie wiem, czy będę masło na to dawać, dlatego że widziałam, że one są dość tłuste. Widziałam, że tam mi troszeczkę tłuszczu e, wykapało. Może, może dam cienko odrobinę i do tego mm, właśnie ogórek i jajko na miękko. Dobra, przechodzimy do zakupów, bo byłam dzisiaj w Lidlu. Co prawda byłam po mięsonelki, ale też potrzebowałam, bo mm, za mało tłuszczu spożywam i stwierdziłam, że muszę sobie bardziej takie tłuściejsze rzeczy kupić i wymyśliłam sobie, że tam do mięsa tego wołowego, który mam, fajnie też camembert pasuje. I a camembert wiadomo dużo tłuszczu, więc tak sobie pomyślałam i po to pojechałam. No ale oczywiście wzięłam kilka innych rzeczy. Otóż wzięłam trzy bekony takie i ja je wzięłam właśnie e, głównie do tych camembertów. E, to są z Lidla najzwyklejsze, chociaż jutro chyba pojadę do sklepu, tam są takie lepsze, takie z pieprzem i z ziołami, e, to muszę sobie pokupować. Więc wzięłam e, też trzy camemberty e, po to, żeby właśnie sobie je na przykład upiec i Boże, upiec i mm, właśnie na przykład tam z, z tym mięsem wołowym czy jakimkolwiek innym mięsem zjeść, gdzie jest nie za dużo tłuszczu, albo po prostu taki camembert owinąć w taki boczek i zapiec to w airfryerku, to też bomba. Można też na, oczywiście na patelni to zrobić i wtedy smakuje, naprawdę smakuje to dobrze. Ja lubię takie rzeczy, więc um, jak najbardziej. Um, no oczywiście przetworzona żywność, ale no od czasu do czasu na pewno można. Kupiłam sobie też, bo lubię, um, ser kozi, to jest też z Lidla, więc za każdym razem jak nagrywam, tutaj lata mi jakaś osa wielka, może szerszeń, nie wiem, może to szerszeń jest chyba raczej. No chyba, chyba też chcę być na kamerze. No więc kupiłam sobie dwa sery kozie dla podbicia białka, tam tłuszczu tutaj, nie wiem ile tutaj jest tłuszczu. Gdzie tutaj mamy tłuszcz? Jest dwadzieścia siedem gramów w stu gramach, a no to nawet, no to czyli to takie właśnie sobie kupiłam, żeby w razie czego coś na szybko nie mam, a czasami coś na szybko potrzebuję i no to mam już teraz, więc sobie kupiłam. Mięsa dla Nelki, dwa mięsa mielone wołowe. I y, miałam ochotę i tak myślałam, że dzisiaj sobie zrobię właśnie do tych żołądków, zrobię sobie skrzydełka i kupiłam skrzydełka, bo uwielbiam, ale jednak zapomniałam, że rozmroziłam ten chleb, więc już nie będę kombinować i zjem ten chleb, a skrzydełka zostaną może na weekend. Y, I kupiłam sobie boczek do pieczenia, surowy boczek y, ze świni. Widać? Widać. I stwierdziłam, że sobie go właśnie też upiekę i mam takie ochotę na taki chrupiący, tak żeby mi chrupiało, jak będę gryzła, to tak sobie go troszeczkę bardziej, że tak powiem, podpiekę. Ten tłuszcz oczywiście zostawię, może do jajecznicy albo do czegoś, ale właśnie boczuś sobie upiekę. I za te wszystkie zakupy zapłaciłam czterdzieści cztery dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery euro dwadzieścia dziewięć centów. Z tym, że właśnie mięsko dla Nelki kosztowało dwadzieścia euro, czyli w zasadzie za moje zakupy dwadzieścia cztery. Tak, e, więc takie zakupy, taki, taka obiadokolacja. I teraz e, odnośnie konsultacji e, moich wyników badań e, i e, zmiany w diecie, bo niestety musi nastąpić. Otóż e, fajnie jest, bo nie mam już ochoty na słodkie. Ja naprawdę e, idę Idę, że tak powiem, na czczo do sklepów spożywczych, czy też, no, nawet wczoraj byłam w Millerze, czyli w drogerii, no tam jest też kupa słodyczy i wszystkiego i nie rusza mnie. Po prostu mnie nie rusza, ale mam ogromną ochotę na przykład na surowe mięso, nie? A na słodycze nie, więc to jest bardzo fajne. No ale mm, po tych wynikach wszystkich i po tym wszystkim, więc um, pani dietetyk stwierdziła, że no tutaj by się przydało jednak to żelazo. E, troszeczkę sobie go podnieść, e, więc jakieś tam naturalne żelazo, no zobaczymy. E, najpierw przeczytam, poczytam, a później zobaczymy. Zresztą to jest to chyba, co, co chciałam sobie kupić i, i właśnie tak wstrzymałam, bo stwierdziłam, nie wiem, czy to warto, czy nie warto, czy może coś tam e, jednak z diety da rady to podnieść. E, ale co muszę wprowadzić? Niestety muszę wprowadzić, chcąc nie chcąc, węglowodany. Dlatego, że jednak się okazało, że ta moja tarczyca troszeczkę zaczęła szwankować. No i żeby się znowu nie skończyło tak, że będę musiała zażywać hormony tarczycy, bo tego nie chcę absolutnie, no to niestety pani dietetyk powiedziała, że muszę do każdego posiłku, raczej, raczej to znaczy do każdego, codziennie po prostu spożyć do pięćdziesięciu gram węglowodanów, ale to nie mogą być każde węglowodany, się okazało, bo na przykład pytałam się, czy z kalafiora albo z czegoś, i ona powiedziała, że nie, właśnie to muszą, ona mi to rozpisze, wiem, że na przykład marchewka, banan, ryż, kasza, takie węglowodany. E, nie jestem zachwycona, ale doszłam do wniosku, no dobra, no dobra, e, wolę jeść te węglowodany niż potem, nie daj Boże, hormony albo czuć się źle przez tarczycę, bo już przez tarczycę ja miałam e, kłopoty, problemy i wiem, jak się czułam. Sprawdzę e, te żołądki. W ogóle tego masła nawet nie widać, gdzieś wsiąkły w te żołądki, wsiąkło w, to, w te żołądki. No dobra, dwie minutki i będą. E, więc e, stwierdziłam, że faktycznie wolę ten ryż e, niż, e, niż hormony. I, a faktycznie tak widzę po sobie, że coś chyba tam nie dega z tą tarczycą i, i faktycznie ona mówi, że tu wyszło troszkę za niskie T trzy chyba, o ile się nie mylę. No i, i to też będzie blokować e, chudnięcie. Więc, no więc oczywiście to zrobię. Z dobrych, bo oczywiście wypytałam jeszcze i, i powiem Wam tak, na początku sobie myślę, kurczę, ja nie chcę, a potem sobie pomyślałam, wcale to nie jest źle, że muszę te węglowodany spożywać, dlatego że na przykład teraz sobie chodzimy po tych górach, w tym tygodniu znowu się wybieramy na wędrówkę, nie wiem, czy tam będzie wysoko, czy nie wysoko, bo jeszcze nie sprawdzałam, ale myślę, że tak, bo raczej tam są takie tereny już e, że tak powiem, wyższych pagórków. I, no i mam kłopot, żeby cokolwiek wziąć, tak? Ja rano śniadania nie jem e, i nawet nie jestem w stanie się zmusić, a poza tym jak ja mam zjeść śniadanie, a potem, żeby mi było przez pół dnia niedobrze i jeszcze wędrować z plecakiem, to nie dziękuję. Więc, więc, więc stwierdziłam, że ten banan czy ta marchewka to nie jest wcale zły pomysł, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio jadłam banana, ludzie, nie pamiętam. Ale doszłam do wniosku, że to jest fajnie, bo na taką wędróweczkę, jak sobie wezmę takiego banana i orzechów do tego, to naprawdę będzie fajnie. W zimie nie ma problemu, w zimie mogę wziąć mięso, ale w lecie, jak jest ciepło, jak jest prawie trzydzieści stopni, to trudno z tym mięsem wędrować przez pięć godzin, a potem go zjeść, po prostu. Po prostu. No, nawet dla Nelki nie biorę, dla Nelki biorę jakieś tam podroby em, i tak dalej. Więc stwierdziłam, że to, by, to, to może nawet jest dobrze, jakaś tam opcja jest, że mogę sobie trochę tych węglowodanów spożyć. Oczywiście muszę patrzeć, ile tego jest. Mogę też orzechy, co um, oczywiście z tymi orzechami nie mam zamiaru y, jakoś tam szczególnie przeginać. Co, Kruszynko, chodź, pokaż się tutaj. Pokaż się tutaj, moja asystentko kochana, nie zasłaniaj mikrofonu. Cześć, tak, tak, ja też Cię kocham. Byłyśmy właśnie teraz e, na spacerze, ale daleko nie poszłyśmy, bo pod blok wyszła sąsiadka z pieskiem i goniły, bawiły się e, i Nelka już chciała wracać do domu, bo już jej się pić chciało. No, mm, także taka, ta, tak, taka dzisiaj wyprawa była, o, byle jaka. No i, ale wracając do tych węglowodanów, więc to muszę spożywać. No i właśnie tak sobie pomyślałam, że na takie wędrówki to mi to trochę życie uratuje. Zobaczymy. No zobaczymy, jak to rozpiszę, ile tego faktycznie mogę jeść, jaka to jest duża porcja, muszę zobaczyć. Nelka? Jakoś tak ciężko oddycha. Niunia, wszystko dobrze? Dobrze. No, więc, więc zobaczymy, jak to rozpiszę. Ale ogólnie wszystko fajnie. Na wynikach mówi, że poprawiło mi się z tą insulinoopornością, czyli widać, dieta działa i ja faktycznie się staram trzymać w ryzach, zresztą jak widzicie po zakupach. No i jakichś spektakularnych efektów na wadze nie widzę niestety. No, tutaj widzicie, że to wszystko jest trochę szersze na mnie i tak po obwodach może trochę widać, ale jakoś tak <laughs> myślałam, że to jakoś tak szybciej pójdzie, no ale no widocznie nie.
No i to by było chyba na tyle. Będę teraz jadła. Yy, będę teraz jadła pyszne jedzenie, które mi się właśnie zdarza, na które naprawdę czekam. Mam ochotę wielką. Nie mam wielkiego głodu, ale mam ochotę wielką już sobie coś zjeść, bo, no bo tak jak mówię, nie jadłam nic i to już, to już jest czas, yy, żeby zjeść. No i parę rzeczy jeszcze porobię i będzie po czwartku. Jutro piątek, na szczęście weekendu początek, na szczęście krótko pracuję, jak to w piątek, na szczęście, więc sobota, niedziela wolne, jakieś tam plany są. Jakieś tam plany są, więc może się uda je wszystkie zrealizować. No i co? I tyle. I tyle. Idę jeść. Tak, tutaj zdałam relację. Chciałam jeszcze powiedzieć, że, o, jeszcze może powiem, że moje nogi się trochę poprawiły po tym zabiegu. No poprawiło się, no, no ale to już jest od maja, mamy sierpień, no to trzy miesiące. No tak, dokładnie jest trzy miesiące. dziewiętnastego maja miałam ten zabieg chyba. No, a jest dwudziesty pierwszy sierpień, czyli cały, cały, całe trzy miesiące. I wreszcie zauważyłam jakieś pozytywne zmiany, więc może faktycznie trzeba było czasu, trzeba było chwilę po prostu tylko poczekać i żeby było lepiej. E, dobrze. E, to tyle, co miałam do powiedzenia. Odezwę się pewnie w weekend, chyba że jeszcze będę miała coś do powiedzenia jutro, to może się odezwę, ale raczej nie. Więc odezwę się w weekend. Jak nam się uda znowu na wycieczkę pojechać, to na pewno jakąś tam relację zrobię z tego. I życzę Wam wszystkim dobrego dnia albo dobrego wieczoru i do następnego vloga. Słuchajcie, danie prezentuje się tak. Boże, tutaj chyba jest, nie ma światła. O, może tak będzie lepiej. Więc są żołądki, są jajko na miękko i te kromki chleba. I słuchajcie, słyszycie, że to chrupie? Ten chleb chrupie. Także polecam i um, będę jadła. Więc życzę wszystkim może też smacznego, może też jecie.